Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W ramach projektu Zielona Polska będziemy rozmawiać o motoryzacji, kobiecej motoryzacji, ale nie tylko, myślę. Agata Rzędowska, dziennikarka motoryzacyjna ze mną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czym lubią jeździć kobiety? To pierwsza część pytania. I czy są bardziej skłonne do tego, żeby, żeby wybierać te auta bardziej ekologiczne niż mężczyźni? Czy nie? Czy tu nie ma różnic?
Czym chcą jeździć, to jest moim zdaniem trochę niewłaściwie zadane pytanie, ponieważ najpierw warto by było się zastanowić, czym jeżdżą. Kobiety przede wszystkim wybierają transport publiczny i to jest światowy trend. I nie dlatego, że ich na to nie stać, ale po prostu takie są uwarunkowania.
Bardziej odpowiedzialne są niż mężczyźni. Wie pani, jak to z facetami.
Czasem,
Chciałbym mieć takie ryczące pięć litrów, nie?
no, jak popatrzymy na to, w jakich sytuacjach znajdują się kobiety na świecie, to bardzo często jest tak, że jeżeli jest jeden samochód w rodzinie, to właśnie trafia on w ręce mężczyzny, a kobieta podróżuje mm, transportem publicznym, przy okazji jeszcze obskakując różne inne zadania, które po prostu jej zostały powierzone w pewien sposób.
Mhm. Czyli e, mówiąc wprost, nie przesadzę, jeśli powiem, że kobiety ze względu na to, czym jeżdżą, są bardziej ekologiczne niż mężczyźni.
Tak, można na ten, na to zagadnienie spojrzeć w ten sposób, tak. Natomiast kobiety coraz częściej, szczególnie w Polsce to widać, jeśli robią prawo jazdy, to są czynne za kierownicą.
Mhm.
Nie robią prawa jazdy tylko po to, żeby je mieć, tylko po to, żeby jeździć, żeby były niezależne. Mężczyźni coraz rzadziej robią prawo jazdy.
Poważnie?
Tak.
Ciekawe, czy są takie sytuacje w, w, w rodzinach, że to kobieta jeździ, ma samochód, a mężczyzna nie ma prawa jazdy i nie jeździ.
Myślę, że coraz częściej i coraz częściej będziemy to obserwować.
No dobrze, a jak kobieta już wybiera samochód, to czym się kieruje?
Przy zakupie samochodu używanego przede wszystkim rozsądkiem i pokazują to dane w kolejnych latach. Jeśli myśli w ogóle o zakupie samochodu, to robi dogłębną analizę, stara się dowiedzieć jak najwięcej na temat tego, co chce kupić, bardzo skrupulatnie przygotowuje budżet i kobiety dużo częściej niż mężczyźni nie wyczerpują całego budżetu na wybrany samochód.
Mhm.
Mężczyźni wydają więcej niż zakładali, kobiety wydają mniej niż zakładały.
A to wynika z tego, że są bardziej odpowiedzialne, jeśli chodzi o finanse rodziny na przykład?
Tak. Rzadziej emocjonalnie podchodzą do zakupu, dużo więcej uwagi poświęcają temu, czy samochód będzie trwały, ile będzie kosztował w ostatecznym rozrachunku, czyli potrafią liczyć T C O.
Aha.
Czyli y, będą się zastanawiały też nad tym, ile ten samochód będzie palił.
Tak, będą się też zastanawiały nad tym, ile będą kosztowały opony, ile będzie kosztowało ubezpieczenie, ile wydadzą na parkingi i inne wszelkie koszty związane z posiadaniem i użytkowaniem samochodu.
Czyli kobiety do aut przywiązują się mniej niż mężczyźni i traktują je mniej emocjonalnie niż, niż faceci?
Narzędziowo, zdecydowanie bardziej narzędziowo.
No ale zastanawiam się nad tym, czy jest w naszym społeczeństwie, pytam o kobiety, ale można to teraz generalizować, mężczyźni także, czy my podchodzimy coraz bardziej przy wyborze samochodu, coraz bardziej w ekologiczny sposób, czyli zastanawiamy się nad tym, nie tylko jak on został wyprodukowany, ale czy, nie wiem, ja wiem, że to niewielki procent społeczeństwa na to stać w tej chwili jeszcze, ale czy myślimy o tym, żeby ten samochód był elektryczny albo przynajmniej hybrydowy, a może ładowany z gniazdka, żeby w części przynajmniej jeździć na tym prądzie. Czy my już bierzemy pod uwagę te rzeczy, czy nie? Czy patrzymy na cenę po prostu?
Patrzymy w dużej mierze na ceny. Wybór nowego samochodu to jest w Polsce przede wszystkim domena firm, to są samochody flotowe. W pierwszej kolejności tam trafiają. No, Polska jeszcze nie jest na tyle zasobnym krajem. Ludzie w Polsce nie są na tyle zasobni, żeby móc kupować tak często samochody nowe, jakbyśmy sobie tego życzyli. Ale druga rzecz jest taka, że samochody w ogóle stają się w pewnym sensie dobrem luksusowym. Mieszkając w dużym mieście, musimy się liczyć z tym, że posiadanie samochodu to są ogromne koszty. To są wyzwania związane ze znalezieniem miejsca do parkowania. Znamy już historię choćby z Azji, gdzie żeby w ogóle mieć samochód, trzeba mieć najpierw miejsce postojowe i trzeba się wykazać, że ono jest rzeczywiście do wykorzystania. Jesteśmy chwilę, chwilę po tym, jak Warszawa już wie, że będzie tworzyć strefę czystego transportu. Można powiedzieć, że to jest na razie strefka, a nie strefa. Ambicje były organizacji pozarządowych dużo większe, więc
A no, ale to wejdźmy na ten wątek na chwilę, ale to i tak budzi emocje w społeczeństwie.
tak. Ogromne. Wiele osób boi się tego, że nie poradzi sobie na co dzień bez samochodu. Choć jeśli popatrzymy na statystyki, ile rzeczywiście przejeżdżamy dziennie, to okazuje się, że to jest kilkanaście do kilkudziesięciu kilometrów, że większość czasu samochód w mieście stoi, że więcej czasu poświęcamy temu, żeby znaleźć miejsce do parkowania, niż przejechać z punktu A do punktu B. Mamy też alternatywy, szczególnie właśnie w miastach je widać i słychać, to są samochody z carsharingów. Tutaj też ciekawostka, zaledwie dwadzieścia procent tego, te, tej puli osób, które korzystają globalnie z carsharingu, to są kobiety, więc tu, tu mamy jeszcze ciekawe wyzwanie do pokonania, zachęcenie kobiet do tego, żeby częściej decydowały się na carsharing. Nie, nie korzystają tak często z carsharingu, dlatego że bardzo często na przykład wożą dzieci i nie mogą pozwolić sobie na podróżowanie bez fotelika. Jeżeli się ten problem rozwiąże, pewnie klientek będzie dużo więcej.
A jeśli chodzi o tę strefę, jeszcze chciałem dopytać, bo y, emocje są dlatego, że ogólnie myśli się, o, ktoś wprowadza strefę, to my tam nie będziemy mogli wjechać.
Mhm.
Czy my mamy naprawdę tak stare samochody, że znaczna część mieszkańców do tej pory wjeżdżających do centrum nie będzie mogła tego zrobić?
Są, jeśli chodzi o osoby, które mieszkają w centrum, tutaj bardzo na rękę władze postanowiły im pójść i w zasadzie ograniczenia będą je dotykać po kilku latach. Ale rzeczywiście samochody, które są w Polsce, to są samochody stare. I bardzo często w dyskusjach o motoryzacji, o przyszłości transportu i wyzwaniach na kolejne lata mówi się, że Polska stała się takim szrotem dla Europy. W tych krajach, w których strefy czystego transportu i w ogóle regulacje dotyczące emisyjności pojazdów są dużo bardziej zaawansowane, tam ludzie chętnie pozbywają się starych diesli i te stare diesle trafiają w dużej mierze do nas.
Czyli da się odpowiedzieć wprost na pytanie, dobrze, że takie strefy będą i są wprowadzane w Polsce, w polskich miastach, czy nie?
Obligują nas do tego pewne przepisy. Mamy przekroczone normy emisji i normy jakości powietrza, w związku z tym będziemy działać na rzecz ludzi, którzy mieszkają w tych, właśnie w tych obszarach, w których na przykład zanieczyszczenie tlen-, tlenkami azotu jest wysokie. Będziemy też odczuwać to, że będzie po prostu ciszej, że będzie mniejszy ruch w wielu miejscach, a jeśli popatrzymy na miasta przez pryzmat tego, że się starzejemy, to też uzmysłowimy sobie prawdopodobnie, że dużo łatwiej i bezpieczniej poruszać się osobom w wieku sześćdziesiąt pięć plus w miejscach, gdzie jest ograniczony ruch samochodów.
Czyli jak powiem, że to oburzenie osób, które są przeciwne takim rozwiązaniom, jest niesłuszne, to przesadzę, czy nie?
Zazwyczaj e,
Prawda gdzieś tam po środku leży, ale
boimy się tego, czego nie znamy. Znamy pilotaże, znamy różne rozwiązania z miast europejskich i jeśli jeździmy jako turyści do tych miast, to jesteśmy tam zadowoleni, jak to wygląda. A potem przyjeżdżamy do Polski i mówimy, my nie chcemy, my się boimy, my, my chcemy wolności. Bardzo często właśnie w kontekście wolności pojawia się temat posiadania samochodu i możliwości wjeżdżania gdzie tylko by się chciało. Ale myślę, że to najbliższe dwa, trzy lata pokażą nam, że jesteśmy na to gotowi i docenimy strefy czystego transportu, bo dzięki temu będziemy też mogli pobudzać rozwój transportu publicznego.
to wie pani, to jak z tą autostradą, że chcemy mieć ją, byle...
A potem nią nie jeździmy, bo nie chcemy płacić.
Albo nie chcemy, żeby była blisko nas. To może być, tylko broń Boże, nie, nie za blisko mnie. Gdzieś tam koło sąsiada to, to może być.
Tak.
Zmienia nas się postrzeganie tego transportu w ogóle i osobistego, myślę o samochodach osobowych i tego mm, publicznego. Chcemy, żeby on był coraz bardziej czysty i ekologiczny?
Zdecydowanie. Tutaj w ogóle Polska ma naprawdę dużo do powiedzenia z racji tego, że mamy już ponad tysiąc autobusów elektrycznych w miastach.
I dość szybko zaczęliśmy.
My chyba całkiem nieźle nawet wychodzimy, jeśli chodzi o produkcję tych autobusów, prawda?
Tak, chociaż mamy pewne europejskie zaskoczenie, coraz lepiej radzą sobie marki z Chin na rynku autobusowym. I pomimo tego, że Polska jest pionierem, liderem produkcji autobusów elektrycznych za sprawą Solarisa chociażby, mamy teraz nowe rozwiązania wodorowe, mamy nowe marki autobusowe polskie, no to powinniśmy mieć też gdzieś tam z tyłu głowy, że konkurencja się pojawiła i to bardzo poważna. Ale rzeczywiście Polska adaptowała się bardzo dobrze.
Jeszcze chciałbym wrócić do wątku kobiecego w motoryzacji. Jeżeli kobieta wybiera samochód i nie ma ograniczenia budżetowego, to na co ona w pierwszej kolejności zwróci uwagę? Na gadżety, które są w samochodzie? Czy, nie wiem, będzie zaczynała od marki, czy może, nie wiem, od koloru? Bo wie pani, czasami się żartuje z kobiet pewnie niesłusznie, jaki masz samochód? Czerwony. Więc myślę, że takie postrzeganie chyba to już dawno odeszło do lamusa, prawda?
Badania pokazują, że przede wszystkim bezpieczeństwo. Jeżeli kobieta może pozwolić sobie na samochód w budżecie w zasadzie nieograniczonym albo nie musi się bardzo przejmować tym, to i tak w pierwszej kolejności zwraca uwagę na to, żeby to było auto bezpieczne, żeby to było auto funkcjonalne, czyli jeśli jest mamą, to będzie zwracać uwagę na różne rozwiązania, które pomagają jej na co dzień użytkować to, ten samochód właśnie z młodzieżą lub dziećmi.
Mhm.
Jeśli opiekuje się osobą starszą, to też będzie patrzyła przez ten pryzmat.
A moc silnika jest dla niej istotna, albo to, jakiego paliwa, czy jak jest zasilane to auto, czy nie?
Coraz częściej. W Polsce w ogóle bardzo ciekawe, w ostatnich latach mieliśmy ankietowe badania pokazujące, że kobiety to około połowa użytkowników samochodów elektrycznych. Na początku, bo to badanie jest powtarzane przez kilka lat, na początku było, była odrobina wątpliwości, czy rzeczywiście dobrze interpretują panie to, czym jeżdżą, bo jeszcze kilka lat temu wiele osób postrzegało hybrydy zwykłe jako samochody elektryczne.
Mhm.
Dzisiaj wiemy już, jak nomenklaturowo używamy określeń na ich temat, to jest zelektryfikowane auto. Ale im bardziej jesteśmy w elektromobilności zaawansowani, od dwa tysiące osiemnastego roku mamy ustawę o elektromobilności w Polsce, tym mamy większą pewność, że jednak wiedzą panie, czym jeżdżą i zainteresowanie samochodami elektrycznymi naprawdę rośnie.
A taki, takie pytanie poboczne zupełnie. Wpuściłaby Pani pluginy na buspasy?
Nie.
Dlaczego?
Bo mam za sobą testy prawie wszystkich pluginów, które są na rynku i to są samochody, które w tej chwili oferują bardzo nikczemne, bym powiedziała, zasięgi między trzydzieści a sześćdziesiąt kilometrów w większości, a ja naprawdę jestem mistrzynią delikatnego muskania i jeżdżenia z jedną nogą tylko.
Mhm.
Jest kilka marek, które oferują do stu kilometrów, ale pamiętajmy, że to jest technologia schodząca z rynku.
Gdybyśmy rozmawiali o tym pięć lat temu, pewnie tak bardzo szybko nie zaprotestowałabym. Dzisiaj mamy dużo lepsze rozwiązania, rzeczywiście zeroemisyjne i wydaje mi się, że niepotrzebne byłoby teraz dodatkowe wprowadzanie analizy danych albo sczytywanie, czy faktycznie samochód, bo jesteśmy w stanie to robić, czy faktycznie samochód porusza się po buspasie, wykorzystując napęd wyłącznie elektryczny, jeśli nie, to potem karać kierowców, jeśli tego nie robią. Możemy to pominąć.
A tych elektrycznych samochodów przybywa nam Pani zdaniem w wystarczającym, zadowalającym tempie, czy nie?
W Polsce czy na świecie?
Mhm. W Polsce.
W Polsce mamy zarejestrowanych nieco ponad pięćdziesiąt tysięcy samochodów w pełni elektrycznych, czyli tak zwanych B E W-ów, i mniej więcej drugie tyle samochodów z napędem z wtyczką, czyli hybryd typu plug-in. Te przyrosty są bardzo zadowalające. Oczywiście chcielibyśmy, żeby było wszystko szybciej. Bardzo pomógł tutaj program subsydiów, czyli program Mój Elektryk, że ludzie zaczęli zwracać uwagę na to, że mogą z dopłatą kupić samochód elektryczny.
Mhm.
No, jest to rozwój organiczny wciąż. No ale ma, mamy, prze, przepłyniemy przez Bałtyk albo przejedziemy przez dwa duże mosty i jesteśmy w Norwegii, gdzie sprzedaż elektryków to już jest ponad osiemdziesiąt procent co miesiąc rynku nowych aut.
E, tam jest tak wysoka sprzedaż, bo A. Stać ich, B. Mają duże dotacje, czy tudzież mieli, czy ich świadomość jest wyjątkowo wysoka.
To jest od wielu lat, od kilkunastu lat konsekwentnie realizowany plan, który stał się możliwy dlatego, że doszło do, między politykami, do porozumienia ponad podziałami, absolutnie. Kolejne rządy nie wzruszały tego objętego celu, a celem jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, kiedy za sprawą polityki fiskalnej, nie zakazów, nie nakazów, ale polityki fiskalnej, samochody spalinowe nowe w zasadzie z rynku znikną. Są już pierwsze marki, które od kilkunastu miesięcy nie sprzedają aut spalinowych na norweskim rynku. Subsydia jako takie, w takim wymiarze na przykład jak w Polsce, tam nie występują. Tam było zwolnienie z V A T u. To zwolnienie z V A T u było możliwe do osiągnięcia, dlatego że wprowadzono dość wysokie podatki dla samochodów spalinowych, czyli zasada zanieczyszczający płaci.
Mhm.
Sfinansowała w dużej mierze rozwój elektromobilności.
No jakby u nas zdjąć z V A T z samochodów, to była znacząca różnica.
Tak, i Europa o tym też rozwiązaniu myśli. W Norwegii pomału przywileje dla posiadaczy samochodów elektrycznych odchodzą, tak jak to planowano, no bo nie można wpuszczać wszystkich na buspasy, jeśli na przykład w Oslo ponad trzydzieści procent aut, które w tej chwili tam jeżdżą, to są samochody elektryczne, dlatego w Oslo po buspasie można jeździć w określonych godzinach samochodem elektrycznym i w kilka osób.
Wszyscy już mają <laughs> samochody elektryczne, tak.
W tej chwili już są pobierane częściowo opłaty za Parkowanie, to czego u nas w Polsce wciąż jeszcze nie robimy, no i różne inne przywileje.
Mhm.
No ale tak się właśnie nasyca rynek, tak się doedukowało społeczeństwo też i tam no już od kilku lat pierwszy samochód w rodzinie to jest samochód elektryczny.
A jak pani patrzy na te wymogi, na to, że za chwilę nie będzie można produkować tych samochodów spalinowych, to pani zdaniem to jest słuszne rozwiązanie?
Mhm. No jeżeli podchodzimy rzeczywiście poważnie do redukcji emisji, to zdecydowanie to nie jest dla nas temat nowy. Zresztą wrócę jeszcze do tego podatku zanieczyszczający płaci. Pierwsze rozmowy na ten temat w Polsce, żeby wprowadzić taki podatek, rozpoczęliśmy jeszcze przed wejściem w struktury unijne, czyli za chwilę minie nam dwadzieścia lat, kiedy nie udało nam się takiego podatku wprowadzić, ale prawdopodobnie najbliższe miesiące to zmienią.
Mhm.
Więc po, po, powoli przygotowywaliśmy się wszyscy do tego. Nie można powiedzieć, że ktokolwiek z producentów czy z interesariuszy był zaskoczony, bo temat paliw alternatywnych w Unii Europejskiej to jest na przykład rok dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące jedenasty. Polska od początku była aktywnym uczestnikiem dialogu.
To jeszcze jedno pytanie mam na koniec, takie chyba puentujące naszą rozmowę. Jak pani sądzi, czy w przyszłości będą tworzyły się nowe koncerny motoryzacyjne powstające czy produkujące tylko samochody elektryczne, tak od zera, tak jak powstała Tesla chociażby jakiś czas temu, czy generalnie będzie tak, że te, które produkują auta, przestawią się tylko na elektryczne i już nic na tym rynku się nie wydarzy? Czy możemy być jeszcze zaskoczeni czymś?
Możemy być jeszcze zaskoczeni, szczególnie w tych segmentach aut użytkowych i mikroaut. Mikromobilność w wymiarze niewielkich samochodów w tych kategoriach niższych, z, z, tak, tak jak mówimy o nich, bez prawa jazdy.
Mhm.
Tutaj się wiele jeszcze może zadziać, ale nie tylko Teslę mamy jako niezależnego nowego producenta. Mamy na przykład Lucid, to jest bardzo ciekawy pojazd, piękny, prowadziłam, <laughs> super drogi, ale pomału.
Super drogi, ale, wygl- ale wygląda niesamowicie.
Tak.
A jeździ tak samo niesamowicie, jak wygląda?
Mamy też... Oj tak, oj tak. W środku jest powalający. To jest jeden z najbardziej oszałamiających we wnętrzu samochodów, którymi, który, który prowadziłam, a prowadziłam naprawdę dużo.
A można go już sobie zamówić i w Polsce mieć, czy jeszcze nie?
Można go zamówić, nie ma oficjalnej dystrybucji w Polsce, natomiast można go kupić i po prostu tu użytkować. Jeden zdaje się już jest zarejestrowany. Showroomy są już w Europie w wielu miejscach, ale chciałabym znowu wrócić do Chin, bo to Chiny powołują do życia nowe marki, to Chiny sponsorują na początku startupy i mamy N I O, który jest jednym z ciekawszych przykładów rozwiązań w tej chwili dostępnych na rynku elektromobilnym z battery swap, czyli z baterią, którą się w takich specjalnych stacjach wymienia.
Mhm.
W tej chwili no nie cała Europa jest przewidziana w takiej pierwszej transzy inwestycji, ale Chiny już mają całkiem sporo. Widziałam te rozwiązania w Niemczech, widziałam je w Szwecji i w Norwegii.
Więc nowe marki będą, nowe koncerny będą. Tradycyjne koncerny europejskie. Byłam na ostatnich targach I A A w Monachium. No mają wiele do zrobienia. Mniej więcej połowa tego, co pokazywano tam technologicznie i, i, i jeśli chodzi o to, ile było nowych modeli, ile było, jaka była przestrzeń zaaranżowana, no to mniej więcej połowa to były europejskie koncerny, reszta chińskie i te chińskie naprawdę przyciągały tłumy.
Mhm. Agata Rzędowska, dziennikarka motoryzacyjna. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję.
Ernest Bodziuch, do zobaczenia.